Polish cheater.
Polish cheater. Leży, Apsy jeszcze graje.
Kurde.
Co jest? Co jest? Siemanko, z tej strony w dzisiejszym fascynującym materiale pokażę wam calutki meczyk na sandzie, żebyście zobaczyli, jak grać lepiej, kilka wskazówek dla was i zapewniam, że z tego filmu na pewno coś wyciągnięcie, a wy zostawcie teraz łapkę w górę, suba i oglądajcie do końca.
Cheater. <laughs> Napisałem, dałem mu tapa i fucking cheater.
Dobra, gdzie lecimy?
Nie wiem.
O, a lecimy. Standard taki trzeba.
No to jedziemy, a panowie, ciśniemy,
Agao.
Fucking cheater.
ciśniemy i całym życiem, całą nocką.
Jak to? A dawaj go, dodejdź go, dodejdź go, dodejdź go.
Po lewej.
Super.
Leży w końcu.
Wbijmy, wbijmy już. Side.
Short.
Leży.
Leży.
Uuu, jaki to.
No, głupi standoff. Dlaczego nie da się normalnie skierować na gościa?
Ma jeden ma chyba z... No właśnie.
Leży, leży.
Long chyba.
Long, tak.
Uhu, uhu.
On u mnie głowę dostał. I gry nie słyszałem.
No zabij go!
Defuję.
Brawo.
<laughs> Ja pierdzielę, jaki zawał, już myślałem, że nie ugra.
Spoko, ja też.
Ja w ogóle nie wiem, jak on zginął tam, nie? Znaczy nie zginął w tym longu.
Nie wiem, ja dostałem takiego tapa dostałem, że się zesrałem normalnie.
No, u mnie głowę dostał.
Ja pod siebie zrobiłem.
A ja leciałem jak po swoje. Tak w skrócie. <laughs>
Dlatego wszyscy się wyłożyliśmy. <laughs>
Nie no, ja longa poszedłem i go nie było. Potem piknąłem drugi raz i się pojawił.
Apki. Apki. Kurde, potrzebuję pomocy chyba na poda.
No to czekaj.
Przydałoby mi się. Tam gościu w apartach siedzi.
Ale ci drugie wejście. Oj, nie spaliłem. Jest apart.
Chłop gra w apartach gdzieś. Prawo.
Leży jeden.
To chyba ten. Weź podejdź. Apsy.
Jest jeszcze jeden.
Koła wziął, nie?
Chyba dwa.
Kurde.
Ty weź mi pomóż, Snarly. Jak możesz. Nie, nie możesz.
No kurde, nie mam jak im pomóc, kurde, cały
Dobra, nie, nie.
Random aparty wchodzi.
czas spieprzają przede mną.
Okej.
Random aparty wchodzi. Gość.
No to niech wchodzi. Aj.
Kurde.
Do prawej. Jeszcze do prawej.
Zespół.
Nie, no kurde, ty piku. Ty piasno, czemu mnie tak spejtował?
Brawo.
<laughs> Czemu on mnie spejtował tak? No.
Dobre pytanie, stary. Też sobie je zadawałem.
Dobra,
<laughs>
Ugrał, fajnie, fajnie, że ugrał, ale kurde, czemu musiał, kurde, grać pod siebie? No, nie pomógł mi kolega, kurde, random.
Taki kolega od siebie mu poleci, mama zawsze mówiła, żeby takim nie wierzyć.
Kurde, kastracja takim, kurde, utnąć jaja i kurde, po sprawie.
Apki gra znowu.
Balkon.
Leży, Apsy jeszcze graje. Tak mi się wydaje.
Pójdę do was, do kolegów.
Koledzy, pamiętaj, koledzy zawsze będą przy sobie. Nate.
Side poszedł.
Short.
Ciśniemy.
Do prawej.
Ona idzie.
Jest do prawej gdzieś. 5 ammo.
Ja nie mogę się ruszyć.
Co, plecy? Nie.
Under. Jeszcze jeden koło balkonu.
Ty, kto gra ze mną w klaczu? Mogę dać ci flasza na niego, chcesz?
Habi.
Nie, chciałem już natychmiastowo go spreferować tutaj. Nie. Na szorcie był jeden.
Side.
Pod. Dawaj, Habi. Klaczmeister.
Chyba. A.
Ja się chamsko ustawił.
Kurde. No tak w ogóle inaczej niż zawsze się ludzie ustawiają.
Ustawił się pod ciebie, żeby, kurde, żebyś zeskoczył.
No bo smoka dałem takiego, nie?
W sumie w ogóle na B nie idziemy.
Mid dostał głowę. Dorki mogą być.
Zero. Pomocy?
Idę pomóc.
No ile ty dostajesz?
Elka jeszcze.
Nie wiem. 30 AP ma.
Ja nie wiem. O. Oni też.
Aha, widzę.
Już mam plecki od mida.
Chyba.
O.
Dwóch.
Oj. Kurde, myślałem, że jeden by szedł. To chyba... Ej, albo midem byśmy poszli tego, na midzie byśmy zjęli od razu.
No można.
Rush mid to B. Dobry, dobry pomysł, no to jest to właśnie to.
Weźcie paczkę, weźcie.
Paka, no. Weźcie, coverujcie. Mid wyszedł, wychylił.
Ja zamknę ty.
Dawaj się mida.
Weź.
Prawo.
No.
B podjeżdża jeden gość.
No i właśnie użyłem tego pika, pamiętasz, co ci mówiłem, panie Habi?
No.
To teraz użyłem.
No, no, no. Ale tam jeszcze na B był jeden, przy ninży gdzieś. Bo słyszałem go.
No ale gdzieś tam też był.
Mid.
Aha, fajnie.
Nice try.
Fajnie, że kurde zlurkował w taki sposób.
A jak macie scope'a, to możecie boosta zrobić na tego typa na midzie. Zróbcie może tego boosta. Ja po pakę się wrócę.
No dajcie mi, dajcie mi, dajcie mi. Może piknie. Na fal to nie jest dobra broń na odległość, ale może zabije.
B odpuściłem. Nie. Ej, plecy! Kurde, już domek. O. Ej, już domek masz, Snarly.
Wiem. Poczekam co na niego. No XD. Chodź, papito.
Brawo.
Idę po broń.
Jeszcze jeden może być mid, nie? Mid jest, mid? Nie, jeszcze na blisko.
No on... <laughs> Nie, filary były. Plecy macie.
Tak, proszę.
Nie, te chłopy nie są jakoś rewelacyjne jakoś. Tylko trzeba, kurde, jakoś kurde zagrać na nich, kurde, dobrze.
No nie są. Kurnik jeden gra.
Kurnik?
No, kurnik albo long. Ta, bo nawet gościu wcelowany jest.
No to long był.
Long.
No, dostał głowę kolega.
Long busa robią.
O, najdy poszły. I tak i ktoś mnie zabił od pleców?
Weź go, coveruj go. Long.
Aj,
Nie wiem jak.
Cały.
na czas już zabrałem.
Cały, cały. A i wjeżdżamy może razem gdzieś?
Ja bym proponował, kurde, fucking team. No fucking team, no kurde, no. Chodźcie, kurde, B.
No to B chodźmy.
Cisną mnie jak debile. Cisną cały czas jak debile to, kurde, pieprzone A.
No.
No i się wyrąbał, no. Bo ciśnie A, kurde, całe życie. A jest, kurde, też B.
Chłop jeden pod B gra.
Mid lewo.
Nice, papito. Mogę dać...
Macie tu broń jedną.
Ej, B na blisko.
Macie broń jedną przy domu. Macie kebab.
Okej. Okej.
Ale po nejdzie jestem. Idę po broń na kebaba. Ej, raszujemy coś albo gdzieś podchodzimy?
No trzeba.
Dorki.
Long idzie. Ej, zabicie longa.
Idę. Jest już drugi. Leży i brawo. I 3 na 1.
Brawo. Dawaj.
Dorki chyba.
Mid chyba.
Nie.
Mid.
Plantuj.
Mid, mid, mid. 20 HP ma.
Fleszuję plecy. Chodź, chodź ninja, co? A, dobra. Long. Albo dorki.
25 ma. Rampa.
Nie, rampa, rampa, no.
Rampa widziałeś.
Rampa, rampa idzie. Leży.
Nice.
Klasa.
Weź se, weź se.
Leży i śpi.
Kurde, dobrze, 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 że dałem info, żebyście zabili se.
Na 13 KP ich wykrałem. No.
No i klasa.
No i let's go.
Sam tak.
A, kurde, no kurde.
A, no XD. <laughs>
A on będzie cisnął to, a przez życie.
Chłop ma 2 IQ player jest, kurde.
Ale zabija.
Ja tam nie wiem, jak na razie 5 na 5 gra jest.
Zasmokowali wszystko, mogą podejść. Gardena.
B side 1. No i w tempo. Dwóch na B gra. Mógłbyś patrzeć. Patrz B, patrz B, papito.
Spoko.
Albo chodź już poda, bo oni już przejmują pa. A my siedzimy tutaj, kutabanimy. Klasa. A jeszcze Palaka mam. S.
Short.
Ta. Szorcik.
No i jaki timing?
Aha, 12 KP.
A jeszcze dwóch. Kurde bele.
Nie wiem, ja chciałem, kurde, ładnie zrobić z okna, co nie?
No.
To chłop na timingu wypieprzył, kurde, shorta, tak bez sensu wypieprzył, kurde. No tak mega bez sensu zagrał. Piknął bezsensownie tego shorta.
Chłopco ma 9 fragów, się pulda do nas.
Nie wiem, to jakiś, kurde, trash, kurde.
Jakiś odklejeniec, kurde. Nie wie, nie widzi gry, czy co?
No kurde. Było niebezpiecznie przez chwilę.
Poczuj się.
Dorki B.
B Ninja.
Garden skrócił.
2B, 2B gra.
Nie wiem, oni idą we dwóch na B, znaczy na A i
Nie, oni kurwa nie mają mózgu, cały czas cisną to pieprzone A.
Apart jest jak coś.
Tak szczerze nie mam co zrobić teraz.
Jesteś... Nie, chyba clear. Under.
No to wyszedł. Zapar.
A plecy, plecy, plecy na drzwi.
No, on nie ma głowy.
Dobra, po co to teraz lecimy z nimi? Ci randomy, no kurde. No gościu całe życie podagra. No mi się wydaje po prostu, że on tylko sojuszniczy gra na tym, na sandzie. Tylko bombsite'a zna.
Możliwe.
Chyba C.
Jak się zaczęli za parkiet. <laughs>
B cisza. Będzie A, imo.
I teraz też idą we dwóch. <laughs> Niesamowite.
<laughs> Najlepsze duo ever.
XD.
Drugie wejście. Mid. Mid coś.
Mogą ratować.
Masz flesza?
Nie.
Nie. Ale wyjdziemy.
Wydaje mi się, że mid był. Kurde. A, under. A, dwóch under, dwóch under, dwóch under.
Dobra, paka. A, paka tam jest. Kurde cisnąć. Habi, gdzie jesteś?
Ja zginąłem.
Papito.
Habi nie żyje.
Apy. Under, under. Brawo, super, super, stary.
Dobra.
Teraz lecimy z nimi.
Kurde. Aż kurwa tak się poci down i że ja cię kręcę, naprawdę. On tym kurde przyciskiem kucania tak napieprza, kurde, że to szok, naprawdę.
No widziałem. Normalnie jakby ten... Padakę miał jakąś.
Nie wiem, autoklikera używa, kurde, żeby kucać szybciej.
Hehe. Oj, pod B coś, jakiś taki. Nice mid jeszcze chyba. Nie, mid leży, okej.
Rampa.
Apsy, apsy, apsy jeszcze.
Rampa na blisko już.
Aha. 10 HP, no nie wiem, co się w tym meczu
B side.
No
dzieje, cały czas kurwa
Cicho, Snarly.
side i wszedł.
ubijam.
MK ma.
Pod B.
Rampa i side.
Ta.
Idź se tu, idź se tu.
Rampa i side chyba. A, no to nie żyje.
Leży. I B side last. B side.
Ja se z TFM zaplantuję. O.
O, do prawej. Białą mam.
Arena
Żyjesz, żyjesz.
Żartowałem.
Co jest?
Co?
<laughs> Co to było? Jezus Maria. On trafił, ugrał jeszcze.
Ja w ogóle myślałem, że ten gość już dawno nie żyje, że go zabiliście, nie?
Tak
Wbijam na chillu.
No bo to random.
Chcę sobie...
Random plecy mnie zabił.
Ja chciałem sobie ten broń zmienić, kurde, bo MK leży.
A rzucisz mi, Habi?
<laughs> Ta, trzymaj. Gdzie jesteś? Żeby tam ci nie wzięli. Biedacy, kurde.
Dobra, mam.
259 gość robi. I się pulta jeszcze do nas.
O nie, to ja.
Nie, ja nie mogę nic zrobić teraz.
O kurde. Dobra, 3B. 3B grają. Rampa.
No, zauważyłem, Habi.
Widzieliście papier na mapie. Domek, paka. Nice. Mid jeszcze.
Nic.
Konektor, muszę da.
Uciekł.
Lewo. I przyjmijcie.
O, drugi był przy randomie. Gdzieś.
Do prawej. Brawo.
Dobra.
No i klasa, tak można grać.
Się skampił. Masz pan.
XD.
Dzięki.
Polish cheater.
Polish cheater.
Polish cheater.
O kurde, biało mam. Coś tutaj domek, znaczy Dorski. Nice.
Jeszcze jeden. No kup internet, psie.
Habi, idź side.
No ja już wchodzę.
Przyszedł. Nie ma pleców, nie ma. Jeden był tylko.
Okej. Jest ten, domek.
Aparty paka, aparty.
Ty, aparty paka i 1B.
Under jeden.
To paka, under.
Ta plantuje standard.
Dobra, leżeć.
Jest A. Chodź pomóż.
Czemu nie plantują?
Biegnę.
Idź shorta, co?
Fleszuję.
No dobra. O, w timing.
Jeszcze nie, Habi.
Ale. Party skoczył.
Apki. Ta. Czekaj, smokuję. Weź defuj, co? Coveruj mnie. Brawo.
Coveruję. Spokojnie.
Full control.
<laughs>
Z uspem. Z uspem coveruję.
Kurde, już mi się ammo skończyło, no. <laughs>
To mogłeś mówić.
Widziałem to. Widziałem to.
Piękna akcja.
Ale patrz, jakie skubańce to są. Jeszcze zasmokował se, kurde, to wszystko.
No to ja rzuciłem smoka tam.
Boost bitches. Toksiki, kurde, nie umiem grać.
Jestem pod B jak coś.
Mid.
Białą mam na B.
A, ja też.
Rampa. Piach.
Aha. Aha. Wcelowany od razu.
Do lewej, do lewej. Rampa do lewej.
Dorsy jeszcze.
Wiem. Leży dorsy.
Rampa.
Dawaj, Habi, pomóż mu.
No idę.
Dobra, papi to już porobił. <laughs> Pomóż, Habi.
A.
A nie, papi to już co porobił.
Ja tam patrzę, co się dzieje na mapie, a chłop tylko fragi zgarnia. Ja sobie myślę, dobra, to się nie tam nie wbijam. Niech se chłop robi fragi.
Gra na 165 Hz? No to nieźle.
<laughs> Od kiedy? <laughs> Nice, idę jej pomóc.
Dobra, leżeć, kurde. Nie irytuje takie granie na midzie.
Kebab.
No, blisko.
Patrz mi mida.
A ja, u mnie ciężko, bo jak kurde natychmiast pikuję, to na piksel.
Leży. Dorki leżą.
Chodził.
Ty, coś rampa B. Nice, brawo papito.
<laughs> Patrzcie teraz, jak go zabiłem teraz, to zobaczcie, co będą pisać. Coś napiszą? A nie, han pomógł. Mu takiego tak mu piksel widać było tylko, że ktoś chyba umarł.
<laughs> 1 KD. 1 KD bot.
O, ale mu powiedziałeś.
<laughs>
Ale mu powiedziałeś, kurde.
A cisza. Mid P90. Patrz Dorsy, jestem mid.
Dawaj.
Się drapałem po brodzie.
Ma zero.
Dałem najda. Aha, jeszcze na daleko.
Jeszcze ubiłem go z uspa.
Chłop gra na tym.
No i GG.
No i las został. Brawo.
Koniec meczu, kurde.